Oto nowe Porsche Panamera i jedna z jego nowych funkcji.
This is the new Porsche Panamera, and here's one of its new features. When you open the door, it raises up on its air suspension, make it easier to get in, and then it lowers down again when you close the door.
Po otwarciu drzwi samochód unosi się, aby ułatwić wsiadanie. Po zamknięciu drzwi samochód opuszcza się z powrotem.
Clever.
Sprytne, ale czy reszta samochodu jest sprytna?
Car clever. Well, I'm going to be finding out by
Zamierzam to sprawdzić, testując jego osiągi.
bloody hell, checking the interior.
Cholera jasna. Sprawdzając jakość wnętrza?
I me of little faith, look at that.
Tego się nie spodziewałem.
Then, at the end, I'll be telling you
I powiem, co o tym myślę.
and I'll show you an alternative car.
Pokażę wam też alternatywny samochód, który może być dobrym wyborem.
I'm Matt Watson.
Nazywam się Mat Watson, a to jest carwow. To trzecia generacja Panamery i wygląda na to, że Porsche w końcu zrozumiało, jak zaprojektować ten model, aby nie wyglądał na otyły.
This is the third generation Panamera. It looks like Porsche finally got its head round how to design it without looking a little bit fat. See, there's the first generation, here's the second generation, and here we are.
Oto pierwsza generacja, to druga i teraz obecna.
Much better. Also, it's got the front redesign on the Cayenne.
Lepiej. Ma też przód, który po raz pierwszy pojawił się w Cayenne.
I really like the crease on the bonnet, very aggressive.
Podoba mi się to. Agresywne. Na te otwory są prawdziwe.
These air vents, all the air vents here, Panamera are real.
Porsche to potrafi.
Porsche does it. Now let's move down the side.
Przejdźmy do boku felgi 19.
Alloy wheels start at 19 inches. That's going to be too small for this car.
To będzie za mało.
These
Te mają 21 i idealnie wypełniają nadkola.
you're going to need at least
21 to minimum w tym samochodzie.
down the side there. Real, no fakery.
Wloty prawdziwe.
I love the fact that Porsche hasn't the actual door handles are level.
Bardzo podoba mi się, że Porsche nie zastosowało wysuwanych klamek drzwi jak w modelu 911.
Proper door handles. Here we go again. Much nicer.
Dużo lepiej.
Also, the whole glass area is slightly like before, makes the car look more sporty, really emphasises it's a Porsche, you know, it's got to be sporty.
Powierzchnia szyb jest nieco bardziej elegancka niż poprzednio. Samochód wygląda bardziej sportowo. No i mamy fajnie podkreślone nadkola.
I like the fact that the charging port cover, oh,
Pokrywa portu jest zamknięta.
it's not overly large like cars.
A nie, nie jest. I nie jest zbyt duża, jak w niektórych innych samochodach.
Moving around to the back, so this is all redesigned as well.
Tył jest przeprojektowany, wygląda znajomo, ale jest inaczej.
It looks familiar, but it's slightly different. We've got one piece rear spoiler.
Jednoczęściowy tylny spoiler. Wersja z najwyższym wyposażeniem miała dwa.
Specification had like that look cool when it extended. One thing I really like about this one though is this.
Bardziej mi się to podobało.
Look, we've got frameless back window.
Mamy też to, bezramkowe tylne okno.
Just get anything caught there,
I nigdy nie wkładaj tu palca, bo sobie go obetniesz.
<laughs> well, I say chop Also, replace the glass screen.
A poza tym będziesz musiał wymienić też szybę.
Now, the rest of the back of the vehicle, slightly redesigned, real no fakery.
Reszta tylnej części nieco przeprojektowana. Prawdziwe rury. Nie ma tu podróbek.
Yeah, you can actually see the proper there.
Widać, że to prawdziwa rzecz.
The question is though, cost?
Pytanie brzmi, ile kosztuje ten samochód?
Well, the
Podstawowa wersja Panamery z napędem na tył kosztuje 89 400 funtów.
an all-wheel drive
Panamera z napędem na 4 koła jest o 3000 funtów droższa.
and the fastest from £131,000.
Szybsza wersja GTS od 131 tysięcy funtów. Ten samochód kosztuje 99 tysięcy funtów w wersji e-hybrid, ale dostępna jest też wersja mocniejsza e-hybrid za 110 tysięcy.
This car is but there's also
Turbo e-hybrid 151 500.
e-hybrid, £500, and the range hybrid
A najdroższy Turbo S e-hybrid kosztuje 175 tysięcy funtów.
pounds. If you're not convinced
Jeżeli nie jesteś przekonany, że Panamera jest dla ciebie, poczekaj na wnętrze.
this Panamera high quality.
Jest naprawdę wysokiej jakości. Ale muszę zaznaczyć, że ten samochód ma mnóstwo opcji dodatkowych.
Point out though, this has a load of options on it.
Jest ich tak wiele, że za ich cenę można kupić prawdziwy samochód.
Buy a car.
Więcej o tym później.
The option more on that.
Ogólnie jednak jakość jest naprawdę solidna.
Generally, the build quality is really solid. If you look at the nice and straight.
Spójrzcie na szwy. Ładne i proste. Uważajcie jednak, jeżeli nie zamówicie rozszerzonej tapicerki skórzanej, zamiast tego dostaniecie deskę z plastiku.
You end up with a this.
Ale w takim aucie musi być to skóra.
Absolutely needs a leather dash. It's all logically laid out.
Wszystko jest logicznie rozmieszczone w niemieckim stylu. Podoba mi się sposób, w jaki ekran infotainment jest zintegrowany z deską.
I like the way into the dash, and it's very easy to operate as well, and it's slick and it's quick and works really well with Android Auto.
A także, że jest łatwy w obsłudze. Elegancki, szybki i dobrze współpracuje z Apple CarPlay i Android Auto. Proszę bardzo.
It's fairly
Procesor jest dość szybki, a ponadto są fajne funkcje Porsche.
as well. Look at this.
So you have some
Na przykład dane dotyczące osiągów.
things like your slip angle,
Kąt poślizgu, poślizg, hamulce, gaz.
throttle. You can check out
Można sprawdzić rzeczywiste ciśnienie w oponach, w PSI i barach, rozkład energii, zużycie energii itd.
the energy and stuff like that. So that's all very cool.
Bardzo fajne.
The digital dials are nice and clear, very nicely laid out as well, and you can things and really like that.
Cyfrowe wskaźniki są ładne, przejrzyste i ładnie rozmieszczone. Można przełączać się między różnymi ustawieniami. Bardzo mi się to podoba.
Very good.
Bardzo dobrze. Dobrze jest mieć duży wyświetlacz nawigacji, jeżeli ktoś tego potrzebuje.
So I prefer
Chociaż ja wolę stary, dobry prędkościomierz, bo on jest niezbędny w tym aucie.
you need rather fast. In terms of the seating position, here, steering wheel is lovely.
To jest szybkie auto. Biorąc pod uwagę pozycję, kierownica jest elektrycznie regulowana, pozycja jest ogólnie bardzo wygodna. Chociaż można usiąść dość nisko, to nadaje sportowy charakter.
Quite high, there's still plenty of
Jeżeli jednak kierowca jest niski, można podnieść fotel.
There are some things that aren't so good though. For instance, this gear selector, I don't mind that being there, fine, but the start button never here.
Nie tak dobra jest ta dźwignia. Nie przeszkadza mi, że to jest tu, ale przycisk start-stop jest tu. Czemu nie jest razem? Bardzo podoba mi się jednak to, że są fizyczne przyciski do regulacji prędkości wentylatora i klimę, dzięki czemu nie trzeba grzebać w menu.
And then I really, really like the fact that you've got actual physical speed, temperature settings in the menu there. But then say
Ale takie rzeczy jak ogrzewanie siedzeń są w panelu dotykowym z haptycznym sprzężeniem zwrotnym.
still better than having to do it on screen. There are some things you have to do on
Nadal lepiej niż na ekranie, jednak niektóre rzeczy trzeba robić na ekranie.
screen, which I'll show you in a bit. In terms of storage, not much under this armrest.
Jedna jest dziwna, ale to zaraz. Jeżeli chodzi o schowki, nie ma zbyt wiele miejsca tu.
You is huge. That's where your 12-volt socket is.
Tu jest 12-woltowe gniazdko, mała przegroda, dwa uchwyty na kubki, ale wydaje mi się, że potrzebna jest na nie osłona.
The divider there. You've got two cup holders there, but I kind of feel like they need a cover on them. They're always closed, but
Są zawsze odsłonięte, ale mają wystarczającą wielkość, aby pomieścić butelki.
this cover is your phone charging USB-C there as well.
Mamy tutaj ładowarkę do telefonu i gniazdo USB-C. Schowek jest duży, wyłożony filcem, co nadaje mu ekskluzywny charakter.
The glove box is big and it's so that means that things don't rattle about inside there.
Dzięki temu nic nie grzechocze. A skoro mowa o wysokiej jakości,
Premium feel. Oh,
miłe uczucie.
and the claws.
I łopatki. Prawdziwy metal, choć nigdy ich pewnie nie użyjesz.
Putting them.
Będziesz używał automatu.
Anyway, I've got sidetracked.
Dobra, zboczyłem z tematu.
Door bins are large enough
Zakładki w drzwiach są wystarczająco duże. Zmieści się nawet duża butelka.
in there. Generally, the whole car looks like hard wearing luxurious.
Ogólnie samochód sprawia wrażenie wytrzymałego i luksusowego, z wyjątkiem jednej rzeczy. Wszystkich tych czarnych, plastikowych wykończeń.
All of this black, so in
Bardzo łatwo je zarysować. To znaczy jakoś tak się złożyło, że w tym miejscu jest ryska i jakoś ciągle na nią patrzę.
you do look that's annoying.
Denerwujące. Mimo to nie sądzę, aby którykolwiek z konkurentów tego samochodu był tak przyjemny w kwestii siedzenia jak Panamera.
Still, as the Panamera does. However, in the back seats.
Ale czy z tyłu jest równie dobrze?
So knee room pretty good.
Przestrzeń na kolana całkiem dobra. Nad głową w porządku.
Headroom all right. People
Osoby powyżej 1,80 m będą miały wystarczająco dużo miejsca.
like an Audi RS7 does.
Myślę, że jednak RS7 ma więcej miejsca z tyłu. Jeżeli chcesz zobaczyć moją recenzję, skorzystaj z kodu QR.
On the pop-up QR code on screen now. I should point out that this car has an upgraded,
Powinien zaznaczyć, że ten samochód ma ulepszone indywidualne tylne siedzenia, więc zamiast trzyosobowej kanapy mamy dwa bardziej sportowe fotele. Można je odchylać.
seats, and you have lumbar support.
Mają podparcie na lędźwia i funkcję masażu.
They also have a massage function as well.
I to jest niezły masaż. Da się go poczuć.
Massage is pretty decent. You can feel it.
Z tyłu znajduje się również ekran, za pomocą którego można sterować systemem infotainment i tak dalej.
You also as well, so things like that.
Szczerze mówiąc, nie będziecie z niego korzystać zbyt często poza regulacją klimy.
To be fair, the climate and stuff, because you're just going to use your phone.
Bo jeżeli chcecie coś obejrzeć, użyjecie telefonu.
You've got two USB-Cs there for charging your phone.
Macie tu dwa porty USB-C do ładowania. Pod spodem jest trochę miejsca do przechowywania.
Storage under here. There we go, with the cup holders there.
Uchwyty na kubki, na te elementy można wyjmować.
So that pops up there as well. Or is that to remove it?
Nie wiem, czy to można.
I don't know. Do you know what?
Ten samochód ma również tylne rolety.
This car also has rear blinds.
Look at that. Neatly while we're at see, we go down.
Zgrabnie zintegrowane. A skoro o tym mowa, zobaczmy, co się stanie, gdy opuścimy szybę.
We go all the way. There we go.
Opuszcza się całkowicie?
Oh, me of little faith. Look at that.
Wow, nie wierzyłem, ale się otworzyło.
That's good. The wind. Something else I've got to show you.
Jeszcze coś.
Armrest more.
Podłokietnik z dodatkowym schowkiem, również wyłożonym filcem, ale w tym fotelu jest również możliwość załadowania dłuższych rzeczy.
But on this selection, also through loading as well, which is handy.
To przydatne, zwiększa praktyczność.
Big capacity, so it ranges from 490 down to 8 litres.
Duża pojemność od 494 litrów do 421. Jeżeli chodzi o załadunek i rozładunek, trzeba trochę podnieść rzeczy, żeby je przełożyć, ale nie jest strasznie.
Loading and unloading, there is a bit of a boot but it's not terrible. This is heavy, but I'm okay with it.
To jest ciężkie, ale daje radę. Ma bardzo prostokątny kształt, chociaż nie jest to zbyt głębokie, więc nie zmieszczą się tu duże pudła.
Very square shape, but it's not very deep, so you won't be able to get big boxes in here. Something else I want to show you.
I jeszcze coś. Wystarczy zdjąć pokrywę.
Remove the load cover. I like how you do it with these handles.
Podoba mi się sposób, w jaki to zrobiono.
Now, fold down the rear seat.
Proste. Jeżeli chcę złożyć tylne siedzenia, wystarczy się pochylić.
All I have to do is lean in.
Nie jest to najłatwiejsze, ale można użyć pokrywy bagażnika, aby to zrobić.
As you can see, it's not the easiest, but then you can use the load cover. Look to push it up.
A, przesunę przednie siedzenie.
I've got to move the front seat. There we go.
Gotowe. To było łatwe.
That was easy.
Dzięki temu zyskujesz sporą przestrzeń.
You do get a nice big load bed there. There's a bit of a gap there.
Jest jednak niewielka szczelina. Ona może stanowić problem w czasie przesuwania do przodu.
Problem when
Co to jest?
look, we've got 12 volt socket.
Gniazdo 12-woltowe, co jeszcze?
Handy. What else have we got here?
Uchwyt.
Oh, a handle. What's beneath here?
Co jest pod spodem?
Oh, bright balls, which voltage.
Jasno pomarańczowe kable. Wysokie napięcie.
Let's just.
Odłóżmy to na miejsce.
What I'd like to do now is store this underneath the horse floor.
Chciałbym teraz schować to pod podłogą.
It's a big old unit, isn't it, this?
Da radę, co?
And yeah, there's no place to store it here.
No nie ma gdzie tego schować. I to prowadzi do 5 irytujących rzeczy o Panamerze.
And that brings us to 5 things Panamera. You remember the good old days of owning a car?
Pamiętacie stare dobre czasy, kiedy posiadanie samochodu oznaczało, że jeżeli chcieliście zmienić kierunek przepływu powietrza z nawiewu, po prostu przesuwaliście suwak?
Change the direction of the airflow not anymore.
Już nie.
Now you have to press the
Teraz trzeba nacisnąć menu klimy, a następnie wykonać tę czynność za pomocą elektrycznych elementów na ekranie.
So that's too slow a process when driving.
To jest zbyt powolny proces w czasie jazdy, a jakie są szanse, że to się zepsuje po 10 czy 20 latach?
10 or 20 years, just more.
Po prostu więcej rzeczy, które się zepsują. Porsche lubi pobierać wysokie opłaty za opcje i umieszczać na liście opcji wiele rzeczy, które powinny być standardem.
Porsche likes to charge a lot and likes to put many things standard on the options list. That's why this car has £38,000 worth of options.
Dlatego ten samochód ma opcję za 38 tysięcy funtów.
Now there is one option on this car that really shouldn't be an option, and it's the ISOFIX anchor points on the passenger seat.
Jest jednak jedna opcja w tym samochodzie, która naprawdę nie powinna być opcjonalna. Punkty Isofix na przednim fotelu.
Great to have them, but they're only £150.
Dobrze, że są, ale kosztują 150 funtów.
Why make them an option?
Po co to jest opcja?
Make them standard, because some poor soul will forget to tick it and they'll really regret it.
Niech będą standardem. Bo ktoś kiedyś zapomni i będzie żałował.
50 extra quid, is it? The whole part
Cała konsola na górze deski rozdzielczej z głośnikiem i małym stoperem odbija się niekorzystnie na przedniej szybie.
and the stop reflects badly on the windscreen depending on where the sun is lying.
W zależności od położenia słońca.
Can you see it's there?
Widzisz?
Look, quite distracting, isn't it?
Jest właśnie tam. Rozpraszające. Co dziwne, w Porsche nawet w najbardziej sportowym ustawieniu nie można zablokować trybu manualnego.
The design of Porsche, manual mode, so look, here, auto changes up, even though I haven't pulled the pedal.
Zobacz, wciskam pedał gazu do dechy na jedynce, a skrzynia automatycznie zmienia bieg, mimo że nie pociągnąłem łopatki.
Normally a Porsche bounce off the levers up, but not here.
Zwykle Porsche na to pozwala, ale nie tu. To pewnie kwestia hybrydy. Kiedy jest zimno, hamulce wydają dziwny, skrzypiący dźwięk.
When cold, weird sound.
A little bit like the hull of a ship, like when
Jak jakiś statek. Jakby statek skrzypiał w czasie przeprawy przez wzburzone morze.
Why is the rum always?
Czemu rum się zawsze kończy?
Wow, that's amazing.
Niesamowite.
That's not all.
Ale to nie wszystko. Jeżeli odpowiednio wyważysz pedał hamulca, możesz nawet wywołać dziwny dźwięk, przypominający krzyk prehistorycznego stworzenia.
Weird noise, like prehistoric creature. However,
Ale nie wszystko jest takie złe i to prowadzi nas do 5 fajnych rzeczy o tym samochodzie.
Porsche has worked on the brake.
Porsche popracowało nad hamulcami.
They fitted it with a
Mamy tu specjalny wzmacniacz hamulca ręcznego.
that's designed to blend
To lepiej łączy hamowanie rekuperacyjne z normalnym hamowaniem ciernym.
We'll find out exactly
Dowiemy się, jak to działa, kiedy za chwilę pojadę tym autem. Jeżeli spojrzysz do wnętrza bezprzewodowej ładowarki, zobaczysz z tyłu mały wentylator.
at the back, so if you leave your phone on there,
Dzięki czemu telefon pozostawiony na ładowaniu nie przegrzeje się.
the new
Nowe opcjonalne reflektory LED mogą oczywiście zasłaniać część światła, gdy zbliżają się kierowcy.
oncoming drivers.
Nie jest to nic nowego, ale dodatkowo mogą oświetlać pas, po którym jedziesz na autostradzie, a nawet zwężać się, gdy zbliżasz się do robót drogowych lub gdy jedziesz wąską drogą.
Also, they illuminate the lane on the motorway driving road. That's not all though.
A to nie wszystko. W trybie Sport lub Sport Plus zwiększa się kierunkowość świateł, dzięki czemu skręcają się szybciej wraz z kierownicą, zapewniając dobre oświetlenie zakrętu.
When you get into sport the headlamp through the corner will to make sure it's nicely illuminated for that corner you're about to blast through. You can get the car with rear steering,
Można zamówić samochód z tylną osią skrętną, która pozwala na skręcenie tylnych kół o nieco ponad 2 stopnie w każdą stronę.
depending on how you're turning the steering.
Zobacz, tylne koła poruszają się w kierunku przeciwnym do przednich.
There, so it's going direction to the front, and then if it turns the other way,
Kiedy skręcisz w drugą stronę, skręcą w kierunku przeciwnym.
makes the car more maneuverable at lower speeds. But as you get faster, those wheels will only turn the same direction.
Więc to jest bardziej zwrotne przy niższych prędkościach. A ze wzrostem prędkości koła skręcają w tym samym kierunku co przednie, dzięki czemu samochód jest bardziej zwrotny.
Trying that out.
To pomaga w pokonywaniu zakrętów.
Cars
Samochody z systemem Active Ride nie mają zwykłych stabilizatorów poprzecznych.
the damper.
Mają amortyzatory, które umożliwiają aktywne sterowanie przechyłem.
What they control. So if you activate that,
I możesz to ustawić i nie przechyla się na boki. Działa to zarówno w czasie wchodzenia w zakręt, jak i w czasie przyspieszania i hamowania.
when you're getting with controls the pitch of the car, so
Kontroluje przechył samochodu. W czasie przyspieszenia lub hamowania zapobiega to nurkowaniu samochodu przez pompowanie oleju do amortyzatorów z przodu, aby podnieść przód.
the front to prop the car nice and flat at all times.
Sprytne. A co z silnikami?
Well,
Panamera i Panamera 4 są wyposażone w 2,9 litra V6 z turbo, 353 konie, 500 Nm.
6 that 300 and 5 torque. The 4E hybrid
4 e-Hybrid ma dodatkowy silnik elektryczny, to razem 470 koni, 650 Nm.
is powerful.
Mocniejsza hybryda to 544 konie, 750 Nm.
SE hybrid ups this horsepower and 750
GTS to 4-litrowy V8, podwójne turbo, 500 koni, 660 Nm.
turbo V8, 660 newton.
Turbo e-Hybrid to V8 z silnikiem elektrycznym, 680 koni, 930 Nm.
And the turbo E hybrid combines V8, 930 newton meters.
Najmocniejsza wersja Panamera Turbo S Hybrid ma 782 konie i 1000 Nm.
SE hybrid has
Ale którą wersję powinieneś wybrać?
Version?
To zależy od tego, w jaki sposób zamierzasz sfinansować zakup samochodu.
So it depends how you pay for the car though. If you're paying cash or just financing yourself, then I'd probably have a look at this version.
Jeżeli płacisz gotówką, wybrałbym tę wersję.
But if I was my company car, then
Ale jeżeli samochód ma być służbowy, to zdecydowałbym się na jeden z hybryd plug-in, bo są znacznie tańsze pod względem podatku.
hybrids, because they're much cheaper in terms of company car tax.
Przynajmniej w UK. Amortyzacja jest zawsze zabójcza w przypadku dużych, luksusowych samochodów, takich jak ten, ale można to zminimalizować, leasingując ten samochód.
Depreciation is always a killer on big luxury cars. And you can minimise your risk by buying one. And in some ways, depreciation buying.
W pewnym sensie amortyzacja może być również twoim sprzymierzeńcem, jeżeli kupujesz używane auto.
So I've actually carwow and found a used Panamera, great deal.
Sprawdziłem w carwow używaną Panamerę, świetna okazja.
Pop out back to see the car.
Sprawdź w kodzie QR.
Now this might be big, but it's not as bad to drive in town as you might think.
Ten samochód może być duży, ale jazda nim po mieście nie jest zła, jak mogłoby się wydawać.
You may want to jack up the seat though if you're average height like me.
Warto jednak podnieść fotel, jeżeli jesteś średniego wzrostu jak ja.
The front corners are.
Możesz zorientować się, gdzie znajdują się przednie rogi.
In terms of visibility, it's not bad either.
Pod względem widoczności nie jest źle, jeżeli jedziesz sam, z tyłu też jest w porządku.
So if you had the back's okay. These do get a bit of a blind spot windows there.
Ale jest martwa strefa. Ale masz małe okienka, więc spoko, lusterka są ok, wszystko w porządku.
Done, fine. It's all good. So what's also good, the brakes.
Co jeszcze jest dobre? Hamulce.
So sometimes hybrids can be grabby.
Czasami hybrydy są gwałtowne.
These, they don't feel quite as brakes in a 911 sports car, but they feel In terms of driving around town in hybrid mode, it's just going to be and it's going to be a zip from the electric motor as well.
Te hamulce działają płynnie. Nie są tak mocne jak hamulce w 911, ale w czasie jazdy po mieście w hybrydzie działają normalnie. Będzie to naprawdę tylko napęd elektryczny, a silnik elektryczny zapewnia dużą dynamikę.
It's also quite manoeuvrable for a big car because it's got rear axle steering, so it's got 1.4 meters, but can I make it round here?
Samochód jest również dość zwrotny jak na duży samochód, bo ma tylną skrętną oś, a promień skrętu to 11,4 metra. Ale czy dam radę tu zawrócić?
Using the camera system here to help me out.
Korzystam z systemu kamer, aby mi pomóc.
Now, if I to U-turn here.
Jeżeli mi się uda, będzie to imponujące.
The steering itself on this car, it has got a bit of weight to it because it's a Porsche.
Samo sterowanie w tym samochodzie jest nieco ciężkie, ponieważ to Porsche i tego właśnie oczekuje się od Porsche, ale nie jest źle.
That's Porsche, but not bad.
Miło się nim jeździ po mieście.
Nice to drive in town, it really is, and outside environment.
Naprawdę. Czujesz się odizolowany od otoczenia. Jeżeli więc na zewnątrz jest hałas, nie słyszysz go. Wspaniałe.
It's a lovely thing. Oh, and it's
I jest wygodny na wybojach. Bardzo.
okay. When it comes to overtaking, so rather than just flooring in hybrid mode, you can make the pickup quicker.
Jeżeli chodzi o wyprzedzanie, zamiast wciskać pedał gazu w hybrydzie, jedziemy 70, włączę tryb sportowy i zobaczę, jak się zachowa.
So we are on 40, right? What I'm going to do is hit sport response and look what it does.
A potem wcisnę pedał gazu do dechy.
Sport response, then floor it, and it gives me just maximum performance straight away.
I to daje mi maksymalną moc od razu, a jest jej naprawdę dużo.
Performance to be had, blimey. This thing absolutely flies, and then you can disengage that.
To auto po prostu leci. Potem można po prostu wyłączyć ten tryb.
And when you cruise at speed, this thing is comfy, it's quiet.
W czasie jazdy z dużą prędkością samochód jest komfortowy, jest cicho.
All you get is a bit of noise from the tyres, big sporty tyres on this car.
Słychać tylko trochę hałasu opon, bo ten samochód ma duże sportowe opony.
In terms of economy, I'm averaging 29 mpg at the moment, which is actually a little bit less than I have because I've been driving around in Sport Plus to have some fun in this car.
Jeżeli chodzi o zużycie paliwa, ja mam średnią 9,7 litra na setkę. Dałoby się lepiej, ale jeździłem w trybie Sport Plus, aby trochę się zabawić.
When I cruise, driving around normally in hybrid, you're getting about 25 mpg.
Normalnie w trybie hybrydowym to auto pali jakieś ósemkę.
Now, Porsche do say that they do like litres on the gallon, but that's side the benefit hybrids.
Porsche twierdzi, że ten samochód zrobi nawet litr na setkę, ale to jest wynik testowy, zaniżony, aby korzystnie przedstawić hybrydy. W rzeczywistości, jeżeli nie ładujesz akumulatora regularnie i nie korzystasz często z trybu hybrydowego, zużycie to jakieś 8 litrów na setkę.
In reality, if you're not religiously and use it a lot on hybrid mode, then you are looking at about 35 mpg. But when you consider the weight and performance of this car, pretty good still.
Biorąc jednak pod uwagę masę i osiągi, to nadal dobry wynik.
Now, I ran an Audi RS6,
Dla porównania jeździłem RS6. On ma lepsze osiągi, ale jest podobnym samochodem pod względem wielkości i mocy.
but you know, similar car, big performance car, and that was doing around 22 litres.
I palił średnio 12,8 litra na setkę. Ale tak naprawdę, jeżeli stać cię na coś takiego, nie przejmujesz się zużyciem paliwa.
But really, you don't give a toss about it's more about the official figure for getting a reduction in company car tax.
Chodzi raczej o oficjalne dane dotyczące emisji, które pozwalają obniżyć podatek. Przynajmniej w UK.
Przejdźmy do trybu Sport Plus.
Right, now let's get into our Sport Plus mode.
Ten tryb wyostrza wszystko, łącznie z amortyzatorami i zawieszeniem, ale nadal jest dość komfortowy i naprawdę można skorzystać z tego sprytnego, aktywnego systemu jazdy, który zapobiega przechylaniu się samochodu na zakrętach i nurkowaniu w czasie hamowania.
So maximum tone, including the dampers and suspension. It's still quite comfy, and you can really benefit from that clever ride system stops the car leaning in the bends, diving under braking. It is impressive.
Imponujące naprawdę.
You can tell this is from the Porsche family.
Widać, że to Porsche od razu.
I've got a 911 and you got the same sort of feel, the steering, everything about the way it handles just feels sportier than many other cars.
Mam 911 i ten samochód daje podobne wrażenia z kierowania i tak dalej. A sposób, w jaki się prowadzi, jest bardziej sportowy niż w wielu innych samochodach.
You know it's a Porsche, it's got like a solid performance side to it, and it can be good fun.
Wiecie, to jest Porsche. Ma solidną, wydajną charakterystykę i może sprawiać dużo frajdy.
I do like the rear axle steering.
Podoba mi się sterowanie tylną osią.
You can feel it car a little bit more aggressively as it slips back end coming round, and then the performance comes coming out of the corner.
Czujesz, jak samochód skręca bardziej agresywnie w zakrętach, ponieważ tylna część po prostu się obraca. A potem, kiedy wychodzisz z zakrętu, czujesz osiągi.
Woo! You know, this is a V6 engine, but that hybrid system also helps fill in the gap in power before the turbos have spooled up.
Wiesz, że to V6, ale system hybrydowy pomaga wypełnić lukę w mocy, zanim turbo się rozkręci. To samochód, który świetnie się prowadzi. Czy to samochód, który wybrałbym w weekend?
Is it the kind of car I'd go out on the weekend, just for a blast?
Nie, ale jeżeli wybieram się w dłuższą podróż, mogę zjechać z autostrady, żeby przejechać się po krętych drogach i cieszyć się prowadzeniem.
No. But if I'm doing a longer journey, I might take a detour off the motorway just roads, just to enjoy the handling.
A jakie są ogólne wrażenia?
Overall impression then? Yeah, this car is really nice to drive.
Ten samochód naprawdę dobrze się prowadzi, jest płynny, nie wymaga wysiłku i jest szybki.
Just so smooth and quick.
Cały system hybrydowy działa bardzo dobrze i płynnie.
The whole hybrid system just works very, very well and seamlessly.
Silnik elektryczny idealnie współgra z silnikiem spalinowym i skrzynią.
The electric motor blending with the engine, the gearbox, it's all very A lot of money
Wszystko jest bardzo precyzyjnie dostrojone. Widać, że w rozwój tego samochodu zainwestowano sporo pieniędzy, co sprawia, że czujesz się wyjątkowo. A co z przyspieszeniem?
and it makes you feel. But what about raw acceleration? Well, Porsche says this car can
Porsche twierdzi, że ten samochód przyspieszy do 60 mil, czyli prawie setki w 4,1 sekundy.
4.1 But let's find out is.
Sprawdźmy, jak jest w rzeczywistości.
Here we go, hybrid power.
Zaczynamy.
Control.
Hybrydowa moc.
Bloody hell, that just like crazy.
O rany, to jest szaleństwo.
My goodness.
Rany.
60, 4.3 seconds.
60 w 4,3.
So then, what's my final verdict on the new Porsche Panamera?
Jaka jest więc moja ocena nowej Panamery? Czy należy jej unikać, rozważyć, dodać do swojej listy, czy po prostu kupić?
Avoid it, consider it, or just go right ahead and buy it? Well, I reckon you should,
Moim zdaniem warto umieścić ją na liście, bo to naprawdę bardzo dobry samochód, chociaż trochę drogi.
on the expensive side. So I said at the beginning of this video, I've got an alternative to this.
Tak jak powiedziałem na początku, mam alternatywę, wiecie co?
Well, you know what?
Za tę samą cenę, za ten samochód można kupić używanego Bentleya Continental Flying Spur z niewielkim przebiegiem.
The same money as this car right here, you can have a used low mileage Bentley Continental Flying Spur.
Wpadlibyście na to?